Radio proste w użyciu, radio posiada tylko czterdzieści kanałów A M, radio posiada pięć pamięci, skaner, radio posiada system S T, czyli coś typu noise blanker, typu coś A N L, co kto wycisza szumy podstawowe. Nawet skutecznie to działa. Radio jest fajnie odporne na zakłócenia z silnika, czy z pompowtrysku, czy jakieś tam iskrzenia. Ale bez głośnika zewnętrznego niestety radio jest nie do użytku. Na tym skrzekaczu, który jest oryginalnie dostarczony, to można sobie skrzeków posłuchać, żabich, a nie rozmowy. Ale już po do-, doposażeniu w głośnik, który kosztuje pewnie trzydzieści złotych, można już normalnie funkcjonować. Radio podświetlane na zielono w czasie używania. Radio lekkie, całe radio znajduje się w gruszce. Do tego jest jeszcze element zasilający z wyjściem na eksternal głośnik. To jest filtr po prostu cewkowy typu Pi z kondensatorami, który wycisza wszystkie szumy, trzaski silnika, z zasilania i z elementów takich jak wycieraczki. W każdym bądź razie radio bardzo fajne, mało miejsca zajmuje. Nie ma jakiejś papugi, nie ma jakichś funkcji specjalnych, ma wszystkie podstawowe funkcje. Nie wiem, po co te pamięci dla czterdziestu kanałów, ale zawsze mogą się przydać. Tu w Małopolsce używamy kanału trzeciego dla prepersów, siódmego dla ręczniaków, szesnastego dla offroadu, dziewiętnastego drogowego, no i dwudziestego szóstego do picia kawy porannej, no i dwudziesty ósmy czasami jako wywoławczy. Dalej to funkcjonuje, pomimo że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Polecam radio małe, skuteczne, szczególnie do offroadu, Cobra siedemdziesiąt pięć W X. Ma jeszcze jedną funkcję, można przejść w częstotliwości, przytrzymując dziesięć sekund. Wtedy nie mamy kanałów, tylko częstotliwości, jak widzicie. Kanał dziewiętnasty ma taką częstotliwość, abstrahując, że jest w piątkach, ale to szczegół. Ale ma jeszcze jedną funkcję. Ma dziesięć kanałów pogodowych, nieużywanych w Polsce, do ostrzeżeń pogodowych, używanych bardziej w Stanach jako system N O A. U nas, y, system W X nie jest używany, ale te częstotliwości są używane przez różne podmioty typu organizatorzy rajdów, ewentualnie jakieś nadleśnictwa, także czasem można coś usłyszeć. W każdym razie jest to rzecz drugorzędna. Najważniejsze, że radio spełnia swoją funkcję i można zawsze zapytać o drogę, czy wezwać pomoc, będąc na przykład w sytuacji kryzysowej na offroadzie. Radio odbiera czysto, jest odporne na skrośne, odporne na jakieś otwarcia squelcha niepożądane. Samo sobie squelcha nie otwiera. Jeszcze stara dobra szkoła wykonania.
Tutaj jest taki dosyć duży skrót, nie wiem, czy tam wiesz o tym, czy próbujemy, nie próbujemy. Coś tam dalej, spokojnie.
Squelch niestety twardy,
Zależy, zależy który.
ze stuknięciem.
Pierwszy to tu będzie na jak się, o to nie to, tylko tam dalej.
Tu się nie postarali.
Wyjeżdża się przy domu weselnym.
S T, bez S T.
Tu w prawo na to tło?
S T, bez S T.
Nie, nie, tutaj właśnie nie, bo tutaj to jest bardzo wąsko, też jest troszeczkę wąsko, ale tutaj to jest bardzo wąsko.
S T, bez S T.
I rozumiesz, tam dalej, jeśli wyjeżdża, już mija się całą, całe te, te, te rondka, te wszystkie Kazimierze i tak dalej.
Ale jak na stację dwu esową całkiem nieźle słychać.
Wyjeżdża się tam, taki jest dom weselny, może zwróciłeś uwagę. Chodzi się o tą drogę w prawo tam na, na łuku, tak w prawo? Tak, tak, tak.
Jest.
A to wiem, ja jechałem kiedyś tamtędy, było bardzo miło i wesoło.
Radio się sprawdza. Radio się sprawdza.
To naprawdę było miło i wesoło, nie do końca.
Proste, skuteczne. Trzeba sobie tylko umocować ten element,
Mówię, cały się, ten, ten traktor się cały obrywa.
a do niego wpinać radio. Do tego elementu także wpięta jest antena na R G pięćdziesiąt osiem na wtyku U C jeden.
No to ja to tym bardziej.
Całe radio mieści się ergonomicznie w lewej, w prawej ręce. P T T kanały. Ale jedna rzecz, musi być, powtórzę po raz któryś, głośnik zewnętrzny. Ja używam Whipa jedna czwarta fali z lat siedemdziesiątych na mocnej sprężynie. Zysk anteny naprawdę dobry, nieprzysłonięta. Antena z włókna szklanego, kiedy trzeba wjeżdżać do garażu, wystarczy rozkręcić tą połóweczkę.
Dobra, chodź, jedziemy chyba porozmawiać do słychać. Bo za dobrze idzie dzisiaj.
Stacje widzi. Stacje dwu, trzy esowe są całkiem nieźle słyszalne. Tam widzicie trasę. Tu jest skarpa wiślana. Poniżej wiatraków jakieś dwadzieścia metrów. Koledzy, próba radia, próba radia spod wiatraków w Przemykowie, jak mnie słychać?
Dobrze cię słychać, kolego, dobrze cię słychać.
Dzięki ci wielkie, ja testuję takie radio sprzed trzydziestu lat, kurczę, w terenowym aucie, próbuję z tym dojść do ładu. Także bardzo ci dziękuję, a gdzie ty jesteś?
A Przemyków tablicę minąłem, dwieście dziewięćdziesiąty szósty kilometr tutaj.
No to ja stoję pod wiatrakami, jak widzisz trzy wiatraki, jestem przy wiatrakach na skarpie wiślanej. Dziękuję ci bardzo, pozdrawiam z terenowego Suzuki Samuraja i Kobry.
To wyśmienicie.
Paweł Wislica, Paweł.
A za co?
Paweł Wislica, to ty?
Chyba że podkręcę trochę mocy, to będzie troszeczkę lepiej.
To jest Paweł Wislica, ale nas nie słyszy. Paweł Wislica, daj na szesnasty. Paweł Wislica na szesnasty.
Tu na razie.
Paweł, Paweł Wislica, Paweł.
O to właśnie chodzi, że tu prawo jazdy nawet nie ma.
Paweł Wislica, czy ty odbierasz Adriana? Tutaj Adrian, im Radio Małopolska, testuje kobrę pod wiatrakami w Przemykowie koło Koszyc na Skarpie Wiślanej. Czy ty mnie odbierasz?
Tak, odbieram cię bezasowo, radiowo piąteczka, no trochę cichutko to leci, ale czytelne w stu procentach, Adrian.
To jest kobra, która cała się mieści w mikrofonie, moc około trzech watów. Stoję tyłem w twoim kierunku, antena jedna czwarta fali. Mówisz zero S-ów Radio pięć. Słyszę cię na pięć pięć, próbowałem się ciebie dowołać, ale troszeczkę brakowało mi tego wyzioru, żeby się przebić przez kolegów mobilowych. Paweł, powiedz mi, jaka może być odległość między nami?
No Koszyc, no to będzie, ja wiem, kurczę, yy, dwadzieścia pięć kilometrów będzie trasy, ale jak mówisz to z ręczniaka i jedna czwarta fali anteny masz, to czekaj, to będziesz miał Hydrokapler, kapler lub yy, bumeranga, tak?
No nie, a na samochodzie mam antenę Whipa czołgowego i, i do tego mam Kobrę siedemdziesiąt pięć, która cała się mieści w mikrofonie. Nadaję z samego radia podpiętego do wtyczki zapalniczki.
No to nie jest tak źle, no jak na dwadzieścia pięć kilometrów, no to, to, to i tak się przebijesz, to i tak dobrze jest. A powiedz mi, jak ty mi odbierasz, głośno czy cicho to leci?
Bardzo głośno i sygnał ponad pięć sześć S-ów. Sygnał ponad pięć lub sześć.
No to jak ładnie pięć sześć osób, no to mnie, to, to ja mówię, że bezasowo, yy, radiowo piąteczka, no ale to jest cicha modulacja, ale w stu procentach czytelna, czyli piąteczkę muszę ci dać.
Bardzo Ci dziękuję. Także zaraz skończę nagrywać filmik i będziemy tutaj e, polemizować.
Tak zaleciało, także. Dobra, Adrian, nie będę tutaj bałamucił, także pozdrawiam cię. Radio Małopolska pozdrawia y, województwo świętokrzyskie z Ponidzia.
Dziękuję i do usłyszenia, Paweł. Dziękuję.
Proszę.
To był Paweł Wislica. Kolegiata Wiślicka to jest tam jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. Kazimierz Wielki w ramach odkupienia grzechów zbudował tutaj kolegiatę w Wiślicy nad rzeką Nida, gdzie stacjonuje właśnie Paweł. Tam jeszcze widać kolejne wiatraki w Świętokrzyskim. A za tymi wiatrakami tutaj poniżej płynie Wisła w stronę Sandomierza. Pozdrawiam Was serdecznie, jak widzicie, Kobra działa, a ładowanie jest dwa na trzy.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home.